Cześć. Spotykamy się po raz czwarty w odcinku D and D. E, Ja nazywam się Dominik Harasim i reprezentuję AgentKraken A I, a to jest Damian z Navigator A I. E, No i dzisiaj też chcielibyśmy troszeczkę porozmawiać o, o n osiem n. Ja przygotowałem sobie taki workflow, który, który pomaga mi e, pomagać ludziom, ale też w jakimś tam sensie pozyskiwać klientów. A ty, Damian, o czym będziesz mówił?
A ja mam nowości z n osiem n, jedną fajną aplikację i oczywiście noda community, którego mało kto zna, ale może być bardzo przydatny dla osób głównie początkujących. Więc może ja zacznę od nowości, później ty workflow i na końcu, tak jak zawsze, ja o programie i o community. Yy, może o nodzie nowym.
Jasne.
To już udostępniam ekranik. Dobra. W wersji n osiem n jeden sto siedemnaście, która wyszła w poniedziałek, czyli dwa dni temu, jest tylko jedna taka znacząca nowość, poza jakimiś tam sta-, stałymi poprawkami, a mianowicie jak importujemy sobie noda i mamy na przykład pięć razy Notion do użycia, to teraz jak zaimportujemy w jednym Credentiale i ustawimy sobie, żeby na przykład logowało nam się z danym kontem łączyło, to w wszystkich innych nodach, które jeszcze nie były ruszone, też automatycznie to się zaimportuje. Czyli naprawdę w przypadku importu nodów kiedyś musieliśmy każdy noda przeklikać, żeby ustawić Credentiale, a w tym momencie po prostu ustawiamy na jednym i na wszystkich innych nam się ust-, y, to automatycznie ustawi. Taka, takie małe ułatwienie po prostu przy imporcie, eksporcie nodów, y, naszych workflow całych do pracy. Powiem tak, bardzo przyjazne. Jeszcze dokładnie tego nie testowałem. Mam nadzieję, że niedługo już wejdzie wersja stabilna jeden siedemnaście, zainstaluję sobie na produkcji i będę testował. Dobra, to jest tyle z nowości w n osiem n, nie było ich za dużo, więc za tydzień mam nadzieję, że będzie troszeczkę więcej do powiedzenia. A teraz czekamy na Ciebie, ja już przełączam ekranik i
Ja chciałbym porozmawiać o, o takim moim pomyśle na pomoc. Znaczy, zauważyłem generalnie taki problem, że bardzo dużo firm nie posiada dobrze zrobionej strony internetowej, a jakby z tego się wywodzę, już to nieraz wspominaliśmy.
dzięki za test z mojej strony.
Proszę?
Dzięki za test z mojej strony.
Tak, tak. I akurat między innymi <laughs> padło, padło na stronę Damiana. I, i stwierdziłem, że można, można klientów informować w jakiś bardziej zautomatyzowany sposób, że mają jakieś problemy związane z wydajnością strony.
I można do tego złożyć całkiem ciekawy workflow, który nie dość, że będzie tych klientów informował, to oczywiście jeszcze pozyskiwał informacje o klientach, którzy mogą mieć tego typu problemy. Nie jest to nachalna oferta, ponieważ ta oferta w związku z tym, że jest przetwarzana przez A I, jest bardzo mocno spersonalizowana i jednocześnie ja, tworząc tą ofertę, nie zachęcam do kontaktu. W związku z tym myślę, że wymogi prawne zostają spełnione. I mamy tutaj informację właśnie o tym, że pozwoliliśmy sobie przygotować jakiś tam raport, co w tym raporcie jest zawarte. Jak widzimy, z modelem, z L L M jest to obrobione w taki sposób, żeby był to język zdecydowanie naturalny. Jesteśmy w stanie pobrać również screeny, realne screeny z tego sprawdzenia prędkości, czyli widzimy, jak faktycznie strona się zachowywała. Udało mi się wygenerować bardzo zbliżone do oryginalnych takie wykresy tej prędkości. Następnie informuję klientów o szczegółach związanych z wydajnością ich strony, czyli o tych informacjach, które są normalnie zawarte przy ręcznym sprawdzaniu PageSpeeda. I jest to też przez A I w jakiś tam sposób obrabiane, żeby dać klientowi znać, czy to jest coś, co powinien poprawić, czy nad czym powinien pracować, albo po prostu nie ma takiej potrzeby. No i jakby podpisuję się pod tym, że jakby pomogłem im zrozumieć, że mogą mieć problem ze swoją witryną. I to oczywiście działa w oparciu o, o, o n eight N. Pierwszym krokiem jest, to będzie dość duży i rozbudowany workflow. Pierwszym krokiem jest oczywiście uruchomienie takiej, takiej, takiej automatyzacji, która będzie wyszukiwać strony, które mogą mieć problem z tym związany. Ograniczamy się do stron opartych o WordPressa, dlatego że jesteś, byłem specjalistą w tym zakresie, dalej jestem i jakby pomoc w tym zakresie bardzo mnie interesuje. I uruchamiam sobie taki workflow, w tym przypadku co piętnaście minut. Teraz jest wyłączony ten z jakichś tam innych powodów, ale generalnie wyłączyłem ten workflow. Z, z Excela pobieramy, z, z Google Docsa pobieramy liczbę keywordsy, które są w jakiś tam automatyczny sposób też przy pomocy L L M-ów generowane, ale jakby już nie chcę tego tematu poruszać. Następnie wchodzimy do H T T P requesta, który łączy się z A P I. Ustawia się lokalizację i jakieś tam inne parametry związane z wyszukiwaniem w Google. Ja użyłem, jest dużo różnych rozwiązań, testowałem przynajmniej kilka różnych rodzajów A P I do wyników wyszukiwania. Stanęło na tym, że najbardziej w jakiś tam sposób opłacalne dla mnie i, i fajne w użytkowaniu było A P I Serper. I właśnie takie A P I odpy-, od-, odpytuję. Następnie otrzymuję jakąś listę wyników wyszukiwania na konkretną frazę kluczową w Google.
Rozdzielam ją i wrzucam do jakiegoś kodu, który przerabia w tym przypadku U R L, które są zwracane, tak żeby do postaci klikalnej, czyli dodaję te H T T P, H T T P i tak dalej, nie? Więc, <clears throat> więc tak, takie rzeczy są niezbędne, żeby tutaj zrobić. Był problem, był problem z A P I od Google Docsów, bo gdyż wykonywało się to zbyt szybko. W związku z tym musiałem tutaj wrzucić noda, który czeka pięć sekund przed, po każdym, po każdej obróbce zapytań. I tutaj pobieramy, pobieramy listę stron, które, które mam w swojej bazie i sprawdzamy, czy link do strony internetowej klienta jest już w mojej bazie. Jeżeli nie jest, to sprawdzamy, czy ta strona klienta jest na WordPressie. Sprawdzamy to w prosty sposób, a mianowicie, aha, tak, sprawdzamy, czy to W P tutaj, bo tutaj pobieramy jakby źródło strony i sprawdzamy następnie, czy w stronie występują takie słowa jak W P admin, w źródle W P admin, W P JSON, które jednoznacznie świadczą o tym, że jest to po prostu WordPress. Następnie przy użyciu tym razem modelu DeepSeek, chińskiego modelu sztucznej inteligencji L L M A, dlatego że był zdecydowanie bardziej, dużo tańszy niż, niż OpenAI chociażby, przygotowujemy, przygotowujemy, co my przygotowujemy? Zaraz zobaczę. A, sprawdzamy, szukamy adresów e-mail do klientów, żeby można było, żeby można było je wysłać. Jeżeli nie znajdzie na stronie klienta tak, takiego, takiego e-maila, to sprawdza na takiej najbardziej popularnej stronie w Polsce, czyli Kontakt, i robi dokładnie to samo. I, i jeżeli tam nie znajdzie, no to jeżeli znajdzie na, na stronie głównej albo na stronie kontaktu, to zapisuje to do, do Google Docsa, który w następnym kroku będzie nam służył do wysłania informacji z taki, z, do tak, takiego maila, jak wcześniej Wam pokazywałem. Natomiast sam workflow, który wysyła takiego maila, wygląda mniej więcej tak. Czyli też w jakimś tam odstępie czasu pobieramy wszystkie strony wraz z mailami, do którego, do których chcielibyśmy, chcielibyśmy takiego maila wysłać i w pętli odpytujemy udostępnione przez Google A P I do PageSpeeda. I ono jest tak skonstruowane, że są różne zapytania do wersji mobilnej i do wersji desktopowej i dlatego po prostu jest tutaj ten podział. Odpytujemy mobilną wersję, Ustalamy jakieś tutaj parametry, że to jest performance, bo tam w tym A P I można więcej rzeczy osiągnąć, na przykład sprawdzić S E O albo jakieś tam inne rzeczy. Interesują nas akurat takie, takie tutaj parametry. I między innymi te A P I zwraca nam obrazek, czyli ten skan witryny podczas ładowania. Bierzemy skan jakby z pierwszej, z pierwszej, pierwszą klatkę możliwą, jaka jest, jaka się po prostu pojawiła, żeby ten screen miał jakiś sens. Następnie te dane konwertujemy do pliku, upload, uploadujemy na F T P, łączymy to wszystko w jakiś jeden większy zbiór danych i jeżeli jakby to wszystko się tutaj powiodło, aha, jeżeli ten, ten powyżej pięćdziesięciu, poniżej pięćdziesięciu jest page speed, no bo nie wysyłamy informacji osobom, które sobie dobrze z tym tematem poradziły. Jeżeli ten page speed jest poniżej pięćdziesięciu, to jakby obrabiamy i przyszykujemy informacje, jakie po prostu to wysłać, a następnie generujemy H T M L-a, wysyłamy maila i zapisujemy w bazie, że, że no po prostu takiego maila wysłaliśmy. No i w ten sposób sobie informuję klientów o tym, że mogą mieć problemy ze swoją witryną. Myślę, że parę osób może być wdzięcznych. Był jakiś odzew, także bardzo cieszę się z tego workflow, że sobie taki po prostu kiedyś złożyłem. Co tam jeszcze masz?
Już, już przełączam. Już udostępniam ekranik. Mhm. Dobra. Jak ja zawsze systematycznie przeglądam community nody i sprawdzam, jakie wychodzą. Większość tam community nodów polega na tym, że firma dana sponsoruje tworzenie swojego noda i jest popularny, ale tak jak ostatnio znalazłem noda, który coś robi, to dzisiaj jest nod, który pozwala manipulować tekstem. Dla bardziej zaawansowanych użytkowników, którzy potrafią JavaScripta w Pythona, to ten nod jest mało użyteczny, ale dla użytkowników początkujących, którzy sobie zaczynają dopiero pracować z n eight n i nie umieją za bardzo programować, to bardzo ułatwia życie ten nod, bo działa w ten sposób, że po prostu zmodno, jakiś tekst, który to w tym przypadku mamy żółty piasek leżąc na śniegu, znalazł cgłę i źdźbło. I ten tekst nam po prostu wchodzi i wychodzi w pierwszej wersji podstawowej, ale jeśli rozszerzymy opcję o manipulacji tekstem, to możemy sobie go od razu znormalizować do postaci sluga z WordPressa, czyli takiego prostego adresu do strony internetowej. Możemy usunąć polskie znaki, możemy zrobić go wielkimi literkami, możemy Wszystko z tym tekstem po prostu manipulować, takim prostym wybrać. Na przykład możemy sobie tutaj, na przykład jest wybrany wielkość liter, kebab case po prostu użyty. Tych nodów jest tam dużo możliwości do obsługi go. Możemy sobie podmieniać ciągi, dokładać coś na początku czy na końcu. Jak na przykład mamy ciąg znaków, który ma sześć liter, a chcemy, żeby było dziesięć, to na początku możemy dołożyć puste spacje i wtedy nam zwróci po prostu cały ciąg dziesięciu znaków, tak jak potrzebujemy, żeby to ładnie wyglądało. Naprawdę dużo możliwości manipulacji tekstem, wszystko jest ładnie w dokumentacji opisane. Nawet nie wiedziałem, że niektóre rzeczy można robić po prostu w programowaniu, po prostu przeglądając dokumentację dużo się nauczyłem od tego noda. No i to by było na tyle w tym nodzie. Po prostu ma prosta manipulacja tekstami. Nie musimy programować, nie musimy w JavaScriptie pisać yy, replace, coś, po prostu wybieramy sobie, że ma nam zastąpić, piszemy co na co i nam zastępuje. Po prostu każdy, tutaj mamy opcję dodaj manipulację tekstem i po, dokładamy sobie po kolei kilka czynności, które ma nam na tekście wykonać. Czyli na przykład możemy sobie usunąć polskie znaki, powiększyć do dużych liter i podmienić wszystkie literki A na literkę X i będzie taki tekst przetworzony, tak? Możemy dane słowa podmieniać też w tekście, jak potrzebujemy. Nie musimy odpalać L L M a, żeby podmienić dane słowo, po prostu możemy tutaj sobie podmienić dane słówko, żeby wykorzystać. Naprawdę, co potrzebujemy na tekście z tym modułem zrobimy, z tym nodem.
No i super generalnie, bo trochę brakuje czasami takich modułów, które mają stricte background programistyczny, bo to te, te wszystkie funkcje string bardzo się przydają w wielu różnych aspektach i fajnie jest, że pojawiają się takie w, w n eight N.
Znaczy, w n eight N to wszystko jest zbudowane, tylko tyle, że trzeba umieć programować, tak? Bo Expression ma w n eight N w JavaScriptowy dużo możliwości manipulacji, ale to mamy wszystko gotowe. To jest właśnie przewaga tego dla osób początkujących, którzy dopiero zaczynają przygodę, bo dla wytwarnych programistów to po prostu stworzą sobie noda, szybko sobie tam, przepraszam, noda koda, przetworzą sobie, co potrzebują w JavaScriptie i sobie odpalą, ale dla początkujących, którzy potrzebują coś sobie szybko zmienić, to naprawdę bardzo fajny nod. Jest oczywiście za darmo, jak wszystkie community nody. Jest jeden z popularniejszych w tym momencie, jak tutaj widać na... O, jest wersja jeden cztery, tak? I ona co chwilę tam jakieś aktualizacje i poprawki wychodzą tego noda.
Tak, jest przede wszystkim na tyle, jest bardzo czytelna dla osób nietechnicznych, no bo oczywiście możemy sobie...
Dobra. Dokładnie, dlatego go wybrałem jako, żeby pokazać.
Tak, tak, to, to jest oczywiście kierunek, w którym n eight N zmierza, żeby każda osoba nietechniczna była w stanie programować w bardziej taki zwizualizowany sposób, no bo de facto używanie n eight N jest pewną formą programowania, tylko takiego wizualnego, bym powiedział. Idea jest znana, ale troszeczkę inaczej to się robi.
Dobra.
No i czwarty odcinek za nami.
Dobra. Nie, jeszcze, moment, no, jeszcze jedna rzecz.
Bardzo się...
Jeszcze mam aplikację do pokazania.
Jeszcze jedna rzecz.
Tak, tak, ja zawsze przygotowuję aplikację też open source'ową zazwyczaj, żeby pokazać coś ciekawego. Ostatnio była C A B o nagrywaniu ekranu, której często używam. Znaczy już zacząłem używać, bo wcześniej, jak w tydzień temu jeszcze nie używałem, teraz już zacząłem używać, ale kolejna aplikacja to jest jak kropka app. Korzystasz pewnie z Postmana jako programista, żeby zapytania sobie H T T P requesty wysyłać do n eight N, tak?
Tak, tak. Ogólnie częściej korzystam z niego na poziomie dokumentacji.
To,
To znaczy, że bardzo dużo firm, y, które posiadają swoje A P I, już y, podsyłają swoje postmany do zaciągnięcia praktycznie w całości jej dokumentacji i to jest bardzo fajne.
to taki Postman to jest taki znowu wielka, skomplikowana kobyła według mnie, która daje dużo możliwości dla programistów, ale dla początkujących użytkowników znowu jest za skomplikowana. No i jest darmowa aplikacja, zupełnie darmowa do użytku personalnego, nie do użytku komercyjnego, zaznaczam, bo do komercyjnego kosztuje tam jakieś chyba pięćdziesiąt dolarów jednorazowo. I ona wygląda w ten sposób. Tworzymy sobie zapytanie po prostu, możemy sobie zaimportować, możemy od razu, mamy przekazany wynik, bardzo fajnie się testuje. Jest dużo prostsza od Postmana, bo Postman ma dużo opcji, których naprawdę człowiek się pogubi na początku, a tutaj jest ten. I najlepsze jest to, że jak sobie przygotujemy zapytanie, które nam zwraca prawidłowe odpowiedzi, tak jak Ty na przykład używałeś tego Serpera do Google'a, tak? Tutaj sobie możemy zapytanie przygotować, sprawdzić, jakie nam zwraca wyniki, po czym klikamy sobie prawym przyciskiem na tym, klikamy eksport i importujemy curla do n osiem n gotowego. Także mega prosta aplikacja do używania. O, i jeszcze jedna opcja w tym y, fajnym Yaku jest. Ona ma wtyczki. I na przykład często jak testujemy sobie w n osiem n różne rzeczy, to musimy założyć kilka razy rejestrację. No i wtedy za każdym razem musimy wpisywać losowego maila, prawda? Żeby pięć razy zarejestrować osobę, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. To tutaj w tym y, fakerze, y, w tym Yaku jest aplikacja, która się nazywa Faker Plugin. Też jest mega dobrze opisana. I na przykład jak chcemy wysłać maila, piszemy faker kropka internet kropka email nawiasiki i w tym momencie za każdym zapytaniem wyśle nam innego fikcyjnego maila. Możemy też sobie stworzyć imię pierwszej osoby, drugie, nazwisko, adres, praktycznie całą personę możemy sobie wygenerować, jak jest w Fakerze dostępna. Także na przykład jak chcemy zarejestrować sobie dziesięć czy piętnaście osób, zrobić ten test systemu, no to takim systemem możemy, tym fakerem sobie możemy to wygenerować i odpalić przez Yaka. I jeszcze jedna rzecz, zobaczcie, to jest, ta aplikacja ma już około roku i zobaczcie, jak ostatnio wystrzeliła w górę po prostu. Z ośmiu tysięcy gwiazdek, które zebrała przez cały rok, w ciągu praktycznie kilku dni zebrała kolejne dwa tysiące gwiazdek, więc raczej ta aplikacja poleci ostro w górę. Tak samo jak n osiem n zbiera gwiazdki i szybko rośnie na GitHubie, no to Yak tak samo rośnie w bardzo dużym tempie.
Mhm.
Z mojej strony to by było na tyle.
Nasunął mi się pomysł, że można by było e, gwiazdki na GitHubie e, zrobić sobie taki workflow, który dodaje go jako jeden z czynników inwestycyjnych w różnego rodzaju spółki. Znaczy, że jeżeli produkty jakichś spółek e, bardzo szybko zyskują popularność na GitHubie, to oznacza, że być może będą rosły jej jej wyceny, więc taka ciekawostka, tak z mojej głowy wyszła.
Znaczy w tym momencie ja tylko obserwuję nowe, ja tylko wyszukuję aplikacje. Może ja nie jestem inwestorem dobrym, ale ja używam właśnie tego, jak szybko gwiazdki rosną. Sprawdzam co ty, codziennie top siedem aplikacji na GitHubie, które dostają najwięcej gwiazdek i dlatego na przykład wychwyciłem Jaka, który na przykład teraz był w top dziesięć aplikacji, które dostały najwięcej gwiazdek w tym tygodniu. Dlatego ta aplikacja mi się pojawiła w moim yy, workflow. Tak samo jak ostatnio był ten C A P, tak samo ja go wychwyciłem dzięki temu, że mam po prostu prostą automatyzację, która sprawdza ilość gwiazd na jakiej stronie, które aplikacje na GitHubie dostały najwięcej gwiazdek i je wychwytuje, tak?
Mhm. Myślę, że kiedyś,
To jest to samo, co mówiłeś, tylko ja nie inwestuję w to jeszcze.
no okej. Myślę, że kiedyś mógłbyś opowiedzieć o tym, jak pozyskujesz te informacje, bo to też masz bardzo tam ciekawe workflowy, które pozwalają ci wyłapywać te wszystkie informacje ze świata I T, bo to jest bardzo ciekawie poskładane, ja to widziałem, myślę, że byłoby ciekawie to zaprezentować kiedyś.
Tylko wiesz co, wszystko po kolei. Jak ja bym zaczął teraz opowiadać o wszystkich moich workflowach, to byśmy tutaj przez cztery czy pięć godzin siedzieli, ja bym w kółko gadał, gadał, a przyjęliśmy założenie, że poniżej trzydziestu minut się musimy zmieścić, tak?
Tak, i myślę, że to jest czas, w którym jest już wszystko obgadane, które, co przygotowaliśmy na dzień dzisiejszy.
No to co, widzimy się za tydzień.
Ja się bardzo cieszę. Tak jest, bardzo się cieszę, że udało nam się zrobić odcinek numer cztery, także to już jest poważna seria, bo to już miesiąc, odkąd zdecydowaliśmy się publikować i publikujemy.
Słuchaj, to ja bym tak czekał, jak ten, jak wyskoczył tak z tymi gwiazdkami, to ja bym tak czekał, żeby nasz, yy, nasza oglądalność tak w pewnym momencie jak wyskoczyła w górę strasznie, wiesz, jak u nich.
Tak, to teraz jak typo, typowi youtuberzy, proszę mi zostawić lajka tam gdzieś <laughs> na dole, suba <laughs> i, i, i będzie dobrze.
I komentarz, komentarz. Dobra, to na razie, do usłyszenia za tydzień.
Dobra, dzięki wielkie.